Myślałem, że to Kuba. Kręcimy, otwieramy.
Teraz robimy opening jeziorowy.
Ale to tylko tak.
O, ono jest takie zgniecione, ponieważ wczoraj leżało na słońcu.
Tak. Dobra, teraz tu. Otwieram.
Uuu.
O, tak.
Komu czekolady?
Komu czekoladki, papierka, papierek chyba w kieszeni może się zmieści. I teraz
Uuu.
na atrakcja, patrzcie, możemy zrobić w samochodzie.
Pływa.
Proszę, pokazuję instrukcję. Takich ujęć jeszcze nie mam, wam powiem. Kiepskie, ale trudno.
O!
To chyba struś pędzi wiatr, co ucieka zazwyczaj przed kojotem. Myk, myk. Dzięki za oglądanie tej wodnej przygody, subskrybujcie, lajkujcie.
W dzisiejszym odcinku z Marlenką Kinderką otworzymy jajucho. Będziemy lecieć z zabawką samolotem między chmurami, a także pozdrowimy naszych najwierniejszych fanów. No, to zaczynamy. Czekolada już ściągnięta. Teraz czas na zabawkę. Zabawkę z serii Kinder Natoons. Pewnie to będzie jakiś zwierzak. Oj, już widzę, że to chyba będzie duży zwierz. Tych kartek to nie potrzebuję, ale widzę... O, co ja widzę? Toż to hipopotam. Chcecie kilka ciekawostek na jego temat? W międzyczasie, jak będziemy go budować? To powiem wam, że hipopotam może ważyć nawet trzy tony. To jest naprawdę dużo. Wasz samochód tyle prawdopodobnie nie waży. Ponadto hipopotamy długo żyją mimo swojej wagi, bo mogą żyć około czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu lat. I są dość szybkie. Mogą osiągnąć prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę. Jak widzicie, są też raczej wegetarianami. Nie jedzą mięsa.
Co może Was też zdziwić i zszokować, że hipopotamy pływają raczej kiepsko, mimo że głównie spędzają czas w wodzie. Raczej tam chodzą, podskakują, odbijają się od dna. Natomiast mogą też pod wodą spędzić około dziesięciu minut. To dużo. Raczej nie latają samolotami, ale jak widzicie, nasz wybrał się w podróż. A ten samolot leci około dziesięciu kilometrów nad ziemią z prędkością około tysiąca kilometrów na godzinę. A teraz gorące pozdrowienia dla naszych najwierniejszych fanek i fanów. Dla Niny i Martyny, dla Julki i Kasi Basi, a także dla Dominika i sprzedawców marzeń. Wielkie dzięki, że jesteście z nami i czekamy na kolejnych. A tymczasem my kończymy już naszą podróż z hipopotamem w przestworzach.
Cześć! Dzisiaj otwieramy e, taki pakiet, e, w którym jest, są trzy jajka niespodzianki ze smerfami. Są takie figurki do wygrania. I mamy tu pakiet trzech jajek niespodzianek. Będziemy otwierać jedno jajko. Musimy to jakoś otworzyć. Ciekawe, co tam w środku jest. O, ech, trochę rozpuściło. Nie wychodzi. O. O.
Już mamy figurkę złożoną. Teraz zobaczymy instrukcję. Tu są figurki. A tu mamy napisy. I to jest cała instrukcja.
Mhm.
A figurka wygląda tak. Dobra. Tutaj mamy na tej instrukcji, mam pokazane, że to jest ten, ta nasza figurka. Tak. I y, ona się prezentuje w taki sposób. I to on, on się chyba nazywa, on był mon, mon, chyba mądrala. I on był strasznie mądry, bo dużo się uczył i w ogóle.
I dużo czyta.
No i dużo czytał.
No dobra, otworzymy sobie dzisiaj jajuszko do kawusi. Zobaczymy, co tam będzie w środeczku. Uuu, jakaś tutaj chyba czekoladka na pewno będzie. Jakiś słodyczek. Oj, jakieś takie ono jest ubite troszkę. No to nic, to się wszystko zje. Dobra, wyciągamy go. I teraz najciekawsze. Czyli, czyli zabawka. Czy będzie w środku w ogóle? O, o, no i ciężko otworzyć, wam powiem. Jest. Uuu. A cóż to będzie? Ciekawe, bo to ma kilka elementów.
Zobaczmy tutaj na instrukcji. Wow, tu jakiś wielki ptak. Zaraz go sobie ułożymy. Hmm. O, to chyba jakaś papuga. Może to ara. Ara to chyba największa z papug. O, ale jak to się składa? Moment, moment. Najpierw skrzydła. Dobra. Ale którą stroną, kurczę? Chyba tą. Powiem wam, że nie jest to łatwe. Nie no, to chyba tą stroną jednak. Dobra, idzie. Tu jedno skrzydło jest. Teraz drugie skrzydło. Tak. I teraz ogon. Hop! Wow! I to papuga, no ale zobaczcie, jak fajnie rusza. Jak fajnie rusza skrzydełkami. Może se trochę polata. Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. Może kawy się napije. Mium, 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 miam, miam. Pyszna kawa. A gdzie trochę czekoladki do kawy? A tutaj jest. Zaraz sobie położymy papuszkę i czekoladuszkę. No, dzięki. To jest papuga ara hiacyntowa, największa z papug latających. Jej długość może sięgać stu centymetrów. Waga to nawet dwa kilogramy, a żyć może nawet sześćdziesiąt lat. Cześć! Dzisiaj otwieramy jajko Kinder Niespodzianka. Najpierw sobie je zważyliśmy i waży trzydzieści dwa gramy. No, ciekawe, co też będzie w środku w takim ciężkim jajcu. Ściągamy opakowanie. Tak. Powolutku, powolutku. I widzimy piękną i pyszną czekoladkę. Dobra, otwieram dalej i wyciągam żółte jajco. A w środku jak zwykle zabawka. Ciekawe jaka. Ciekawe co to jest. O, o. Trochę nam się rozerwało, ale chyba widać, o co chodzi. Co to jest? Z tyłu mamy kod Q R do gry.
A już chyba nie będzie nam potrzebne. A tutaj instrukcja obsługi montażu w zasadzie. To jest chyba jakiś robot.
Włącz głos robota.
Cześć, jestem robot Transformers. Chciałbym, żebyś mnie zbudował. To jest jajo, nagroda Kinder Joy, a ty buduj mnie. Jestem Transformersem. Jestem zabawką. Mogę być robotem albo koparką. To żółte to koparka z łyżką. A teraz buduj mnie. Żółty element to moje tułowie. Czytaj instrukcję. Montuj mi skrzydła. Przyspiesz. Przyspiesz. Tak, koparka. A tu skrzydła. Super. Jeszcze brakuje mi łyżki do koparki i rąk do robota. Tak. Brawo. Mogę już machać rękami. Przyklej mi jeszcze naklejki. Przyspiesz. Zwolnij. Tak. Naklej tą naklejkę. Nie tą stroną. Nie tą stroną. Mówię ci, nie tą stroną, człowieku. Tak. Teraz będzie dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze. Skrzydła mi odpadły. Przymocuj je. Teraz przyklej naklejkę z przodu. Tak. Zgodnie z instrukcją. Dobrze, dobrze. Jestem robotem, mogę machać rękami. Mogę latać. Mogę być koparką. Jestem Transformersem. Jestem super zabawką, którą złożyłeś własnoręcznie. Tak wyglądam jak na instrukcji, a tu jest kod Q R. I w kolejnym odcinku będziemy grać w grę. To jestem ja, robot. Wymyśl dla mnie imię.
Robot, imię, wymyśl. Cześć, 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 cześć.
Otwieramy jajo, Masza i niedźwiedź. Tak, z tej bajki. Kupiliśmy je w Biedronce. Jest to jajucho firmy Magnetic. A otwieramy je nad pięknym stawem. No, ciekawe, co tam będzie w środku. Na razie ściągamy sreberko delikatnie i już widzimy czekoladę. O, czekolada jest taka jak w jajku Kinder. Ciemna i biała. Ale jajucho jest takie jasne. Ciekawe, co będzie w środku. Uuu, jakiś zielony coś. Co to, jakieś U F O? O, tu widzimy, co może być. Może być masza albo niedźwiedź. O, to jest chyba figurka niedźwiedzia z takim wachlarzem. A wiecie, że w Polsce też żyją niedźwiedzie? No chyba nie nad, nad, nie nad tym stawem, ale żyją w Tatrach i w Bieszczadach, czyli w górach. Ich populacja jest niewielka. Jest to około sto dziesięć osobników w Polsce. Ten by był sto jedenasty może. No, zobaczcie, jak się prezentuje. Przyznam, że zabawka nie jest za piękna i nie jest zbyt ładnie wykonana. Ale staw jest wspaniały. Zobaczcie, jakie tutaj łono natury, na którym wyleguje się niedźwiedź firmy Zaini. A gdzie Masza? Gdzie Masza?